Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku z nowej serii na kanale, jaką jest ChallengeCraft, gdzie pierwszy sezon polega na przejściu Minecrafta bez użycia klawiatury, tylko i wyłącznie myszka. Jeżeli chcecie, aby kolejne odcinki się pojawiały, koniecznie dajcie mi znać o tym w postaci najlepiej łapek w górę i komentarzy pod tym filmem. Sporo, sporo tutaj tych rybek, nie? No, przydałoby mi się troszeczkę tutaj więcej jedzonka zdobyć. Na samym wstępie chciałbym niesamowicie wam podziękować za wszystkie pozytywne i negatywne komentarze i podpowiedzi związane z tą serią. Ja tak będę na razie trzymał łapę w górę, żebyście widzieli, że ja nie używam wcale klawiatury. Trzymam tutaj tę łapę właśnie, nie wiem, tak mogę <laughs> położyć, tak, cokolwiek, nawet tutaj na popfiltrze, że gram tylko i wyłącznie przy pomocy myszki. I dziękuję wam wszystkim za wszelkie tutaj podpowiedzi, jak mógłbym ominąć używanie Escape'a, aczkolwiek w sumie żadna, którą znalazłem, nie działała na tyle dobrze, żebym mógł z niej skorzystać, bo oczywiście niemalże wszystkie podpowiedzi, jakie tutaj były, to związane z klawiszem, który pozwala mi chodzić do tyłu, żeby go wywalić, na przykład zastąpić to Escape'em albo tym otwierać inwentory. I zobaczcie, ja przypisałem faktycznie do tego klawisza inwentory i tak jak teraz mogę yy, sobie otworzyć tutaj, pokombinować, to klikając znowu ten sam przycisk, za cholerę tego nie zamknę. Muszę niestety użyć nieszczęsnego Escape'u na klawiaturze, czyli tego się obejść nie da. E, A jeżeli chodzi o przypisanie Escape'u temu klawiszowi, to powiem wam szczerze, tutaj akurat się naprawdę zdziwiłem Minecraft, bo nie sądziłem, że jest coś takiego, a właściwie czegoś takiego nie ma. Bo no jak widzicie, nie ma tutaj nigdzie możliwości e, przypisania tego do klawisza. Nie ma tutaj nigdzie e, Escape'a. Escape tak jakby jest tym nienaruszalnym klawiszem, którego w Minecraft no, podmienić na nic niestety nie możemy, więc no niestety przykro mi, ale chyba na dobrą sprawę nie ma to za bardzo sensu i nie wiem w sumie, czy zostawić sobie na tym klawiszu ten ekwipunek, czy nie, bo czasem może mi się to jednak przydać, ale to gdzieś traci znowu tę magię, którą było zdobycie właśnie tego craftingu w pierwszym odcinku, bo i tak, i tak zawsze muszę tego escape'u jednak użyć. Ja pierniczę, zobaczcie, ile tutaj tych rybek jest. Wow, nieźle. Też niestety, zobaczcie, mógłbym sobie niby shifta przypisać do tego klawisza, to nie byłoby wcale takie głupie, bo ja nawet na dół wody, na dno nie mogę się dostać yy, tak normalnie, muszę poczekać, aż sama moja postać yy, na to dno sobie spadnie, więc <laughs> no sporo, sporo tutaj mam utrudnień, ale to jest bardzo fajne, bardzo fajne wyzwanie i postaram się max do dziesiątego odcinka yy, pokonać smoka, więc będziemy musieli wszystko tutaj zrobić po to, żeby tego smoka móc niedługo zgładzić. Dzisiaj na przykład bardzo chciałbym... O, mączka kostna wypadła z ryby. Dzisiaj bardzo chciałbym pójść zdobyć diamenty, no i przede wszystkim też odrobinkę żelaza, czyli ogólnie wybrać się do kopalni, czego się, no nie powiem, boję bardzo, no bo nie mam tutaj klawiatury. Na klawiaturze mogę sobie unikać potworów, mogę szybko się przemieszczać po tych jaskiniach i tak dalej, na myszce no tak troszkę mniej, troszkę mniej i mogą być z tym problemy. Też dostawałem kilka ciekawych rad, na przykład jakby udowodnić, że ja nie używam klawiatury i tutaj proponowaliście, abym po prostu kamerkę skierował na, na klawiaturę, że ona nie jest dotykana, bo tylko i wyłącznie na samą myszkę, albo w ogóle na myszkę i na klawiaturę. No i właśnie tak się zastanawiam, czy w kolejnych odcinkach wolelibyście, aby ta kamerka, która yy, nagrywa mnie, była właśnie skierowana na klawiaturę i myszkę, czy jednak tak jak jest standardowo. Jak nie zapomnę, gdzieś tutaj pojawi się ankieta, proszę, żebyście w niej zagłosowali, no i według tych głosów będziemy tak nagrywali kolejne odcinki. Przy okazji, jak już tutaj jestem, to sobie troszeczkę zdobędę tego węgla i zaraz schodzimy w dół, bo przede wszystkim potrzebuję ogrom żelaza i ogrom diamentów. I mam nadzieję, że dzisiaj nie zginę, chociaż szczerze mówiąc jest duża szansa, że mi się to nie powiedzie. Też się pytaliście, jak ja sprintuję. Oczywiście korzystam z metody, której jeszcze... Inaczej, którą korzystał, jeszcze inaczej, z której wszyscy korzystali, nim jeszcze został dodany bind na sprint. A bind został dodany chyba w jeden pięć? cztery? Ty kurczę, nie pamiętam, nie pamiętam kiedy bind na control został do Minecrafta dodany, ale wcześniej oczywiście sprintowało się dwa razy klikając yy, W. W tym przypadku mam tutaj ten jeden z bocznych przycisków myszki i wystarczy zrobić tutaj to samo. Raz, dwa i sprintuję. Ot cała tajemnica. Dobra, e, znajdźmy tutaj jakieś fajne... Ja pierdzielę, ile tych rybek się tu spawnuje. <laughs> Dobra farma by tutaj była. Znajdźmy sobie jakieś zejście do jaskini i przydałoby mi się też przy okazji zrobić troszeczkę pochodni. Na szczęście drewna mam tutaj niemało. To od razu sobie go zetniemy i zrobimy na sam początek odrobinkę yy, pochodni, bo światełko się przyda. Też nie wiem, ludziska, co byście woleli, żeby na przykład takie nudniejsze rzeczy robił sam i tylko pokazywał najciekawsze akcje, czy może chcecie, żeby wszystko niemalże podczas tego challenge'u było udokumentowane? Bo póki co trzymam się tej drugiej opcji, dlatego też nawet zaczęliśmy w tym samym miejscu, gdzie skończyliśmy poprzedni odcinek. Ale jeżeli dla was to byłoby jakoś uciążliwe w oglądaniu, też dajcie mi koniecznie o tym znać w komentarzach. No wiecie, pierwsze odcinki zawsze są takie eksperymentalne, dostosowywawcze, ja pierdzielę ile tych ryb. Bardzo dużo. Więc kolejne odcinki będą już nagrywane stricte pod wasze gusta, pod wasze opinie i pod waszą chęć, powiedzmy, oglądania tego. Więc mam nadzieję, że kolejne będą zdecydowanie przyjemniejsze do oglądania, bo jak widzicie, ja cały czas czytam te komentarze i staram się wyciągać z tego jakieś wnioski, jakieś porady i tak dalej. Yy, dlatego też no, w dzisiejszym odcinku próbowałem jakoś to obejść, jak widzicie, ten escape, no ale niestety nie jest to za bardzo możliwe. Pyk, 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 czekajcie, muszę tędy sobie jeszcze przejść. Owieczka, owieczkę sobie może sprzątnę. To się przyda na mięcho oczywiście, bo łóżko to ja mam.
Pyk. W ogóle wełnę mogę też wykorzystać do przepalania, chociaż to jest takie biedne paliwo, że nawet nie opłaca mi się fatygować i klikać w tę wełnę, żeby ją wrzucić do pieca. Po prostu mi się nie chce. No niestety, tutaj żadnej dziury nie widzę, chociaż tu chyba wąwóz mamy. Tak czy nie? Muszę uważać, bo przypominam, że ja nie mam shifta, nie mam tutaj skradania. Hmm, tam mamy wodę. No spoko, muszę się do niej przedostać i spadamy w dół. W ogóle da się spadać w górę? Chyba nie. Czyli wystarczy po prostu powiedzieć, że spadamy. Nie będę tu ryzykował, może jakbym miał klawiaturę, to bym spróbował doskoczyć. Uuu! O kurde! O, farcik! Farcik jak nic. Okej, żyję. <laughs> Żyję, to jest dosyć e, dobra wiadomość, więc ja sobie od razu tutaj wydobędę żelaza odrobinkę. No, nie przewidziałem tego, nie będę ukrywał. Spodziewałem się, że troszeczkę e, dalej polecę. Już mam pełny ekwipunek. Dobra, muszę kliknąć sobie inwentory. Tak, muszę sobie go opróżnić. Zobaczcie, ile śmieci. Ja pierniczę, to jest straszne. Pyk, pyk, pyk. To oczywiście mogę sobie do drugiej łapki dać pochodnie. Wywalę to, bo to są śmieci, śmieci, śmieci. Yy, tu jeszcze więcej śmieci. Ja pierniczę, okropnie to jest zrobione. Okej, mamy tu już ładnie. O, jeszcze jeden chlebek nam został, to zaraz sobie go opierniczymy i będziemy mogli iść dalej. To też mi się nie przyda, bo po co. Okej, nieszczęsny escape. Liczcie w ogóle, ile ja razy yy, w danym odcinku escape'a używam. Będziemy robili kiedyś jakieś takie podsumowania może. <laughs> W tym odcinku już pokazałem, no nawet demonstracyjnie kilka razy kliknąłem, ale to też liczymy. To też oczywiście liczymy i mamy, zobaczcie, tutaj drzewko, ale jajca. Mamy tutaj drzewko yy, w kanionie. No nieźle. Nie wiem, na jakiej jestem wysokości i to będzie często dla mnie problematyczne, no bo nie mogę kliknąć sobie F trzy, bo ja tutaj gram bez klawiatury. Więc zdobycie diamentów będzie potrójnie ciężkie, bo raz, często samo w sobie zdobycie diamentów jest ciężkie. No ja na Snapcrafcie jak sobie robię to wyzwanie zdobywania rud, czasem się męczę, jak chcę na przykład zdobyć powiedzmy dwa staki rud i to idzie tragicznie. Drugie utrudnienie no to brak klawiatury, trzecie utrudnienie brak znajomości wysokości. Jaki rym poszedł. Hmm, nieźle. Ja na razie łóżko sobie tutaj zostawię, wiecie? Ja sobie je zostawię po to, abym jakbym gdzieś tam jakoś niechcący zginął, żebym miał niedaleko e, do zdobycia ewentualnych itemów. Chyba że wpadną do lawy, no to już po prostu chrzanić to wtedy. Oj, chrzanić to. Będę musiał lecieć od nowa, więc w sumie to nie takie głupie by było. Sobie tutaj wezmę crafting, znowu escape. Pyk, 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 stawiam i dobra. E, na pewno zrobię sobie od razu tutaj skrzyneczkę, bo szkoda byłoby mi najbardziej stracić chyba z tego jedzonka. Znowu escape. Pyk, pyk, pyk. I tak, e, przerzućmy sobie tutaj to wszystko. Myślę, że stack chlebka mi wystarczy. Nawet jestem przekonany, e, że jeszcze mi dużo zostanie z tego. Dobra, łóżeczko sobie odstawiamy, to też, to też, węgiel, a sobie nakopię ewentualnie później. To i to.
Proszę bardzo, znowu muszę escape kliknąć, nie kliknąłem, kliknąłem tyldę. Nie celnąłem, tego nie liczymy. <laughs> Przy okazji też sobie wezmę ten cobblestone i jak już tutaj jestem, no to sobie wykraftuję jeden piecyk. Znowu escape. I do tego piecyka pójdzie sobie żelazo. No niby dwanaście sztuk, no ale na jakiś czas wystarczy. Pyk, pyk. I znowu. Kurczę, na Bedrocku jest akurat to fajne, to muszę pochwalić, że w tym wyzwaniu byłoby to cudowne, że tam możemy sobie inwentory zamykać tym X-em w bodajże prawym górnym rogu. No tutaj by się też to przydało. No niestety nie da się w żaden sposób tego obejść, ewentualnie nie wiem, mógłbym Minecrafta za każdym razem zamykać, no ale to słabe. O cholera. Czyli escape jest nie do obejścia. A szkoda. To jest dziwne w sumie, że w Minecrafcie nie możemy w opcjach jakby dostosować innego klawisza pod wejście do menu. Tak, to bym sobie właśnie kliknął na ten drugi, co miałem do chodzenia do tyłu i <laughs> byłaby gitarka. A tak niestety, no przypisałem sobie do tego inwentory, jest to pewne ułatwienie, ale mimo wszystko nie rozwiązuje mi kompletnie tego głównego problemu, czyli używania takiego minimalistycznego, ale jednak klawiatury. Nie do obejścia. Chyba że macie jeszcze jakieś ciekawsze pomysły, no to dawajcie znać, moi drodzy, w komentarzach. Bardzo bym <laughs> chciał to jakby tego uniknąć, klikania tego escape'a. No ale przypominam, nie wydaje mi się, żeby było to jakkolwiek możliwe. Były nawet osoby, które w komentarzach proponowały, żebym e, ten, żebym sobie po prostu <laughs> resetował komputer przy chęci wychodzenia z inwentory. Ale to chyba raczej nie byłby kompletnie dobry pomysł, bo prawdopodobnie szybko save by mi się uszkodził. Kto kiedyś stracił save poprzez nagłe wyłączenie komputera czy reset, dobrze wie, o czym mówię. Nie jest to jakaś rzecz stała, która zawsze się dzieje. O, zdech kilof. Ale niestety już parę razy, nawet z tego co pamiętam, to było jakoś w marcu, straciłem dużą część postępu na Snapcrafcie, chyba z jakichś trzech czy czterech dni, bo mi właśnie wywaliło komputer. No i pamiętacie, na karcie społeczności wrzucałem wam, jak mi teren porozrzucało. Chunk sprzed stu kratek był obok, potem chunk normalny, potem chunk sprzed trzystu kratek i tak dalej, wiecie, no dosłownie miszmasz. Czemu ja to kliknąłem? Ja to chciałem kliknąć. Nieważne, nieważne. Odłóżmy sobie tutaj znowu i biorę tak, żelaza, jeszcze troszeczkę nawet tego dostałem. Expika, tylko po co mi expik? Nie wiem. Pyk, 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 tu zrobimy sobie dwa kilofy. Od razu sobie wezmę je do paska, pasku szybkiego wyboru, ponieważ w sumie paska było chyba poprawnie. Ponieważ yy, nie będę musiał znowu klikać kolejny raz escape, bo będę już to miał przy sobie.
No i dobra, jaki to jest poziom? Nie wiem i chyba się nie dowiem. Na Bedrocku znowu mógłbym skorzystać z mapy. Ja pierniczę, co się dzieje? W dzisiejszym odcinku już dwa plusy wersji Bedrock Edition dojrzałem i powiedziałem o nich. A przypominam, że jestem osobą, która wersji Bedrock tak no za bardzo nie lubi, to mówiąc ultra delikatnie i z pewnym niedopowiedzeniem. Bo o, mamy Bedrock, dobra, tu jest powiedzmy jakaś siódma warstwa. Wtedy tu jest siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenasta, dwunasta. Nie, dobra, na jedenastej, tak dla pewności. I tu mogę śmigać przed siebie, myślę, że jak spotkam jakiś redstone, czy najlepiej diamenty, to będę pewny, a na, właściwie mogę już być pewny, bo widziałem Bedrock, że jestem na odpowiednim, odpowiednim poziomie, gdzie na sto procent występują e, diamenty. Tylko teraz kwestia czasu, ile zajmie mi ich odkrycie i zdobycie. Hmm. <laughs> No cóż, mam nadzieję, że nie będzie jakoś to tragiczne. Przy okazji, yy, dzisiejszy odcinek, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, otrzymacie o godzinie takiej powiedzmy wieczornej. Dlaczego? Przyznam szczerze, wczoraj wieczorem yy, nie zdążyłem nagrać odcinka na rano. A zazwyczaj widzicie, że w, w ostatnim czasie ja wam wrzucam w godzinach takich wczesnoporannych te odcinki. Więc no dzisiaj musiałem ee, sobie to odpuścić, no bo nie zdążyłem, więc nagrywam to w sumie dzisiaj o godzinie czternastej. Mam nadzieję, że jak to wyrenderuję, to mniej więcej na dziewiętnastą będziecie mogli, czy tam osiemnastą, nie wiem, zobaczymy jeszcze o której, będziecie mogli ten odcinek sobie obejrzeć. Mam nadzieję, że wam się spodoba. No może się okaże, że nawet yy, takie późniejsze godziny nieporanne będą dla was lepsze w oglądaniu. W ogóle dajcie mi znać, dajcie mi znać, o której godzinie byście woleli, żebym publikował wam odcinki. Czy właśnie w takich godzinach wieczornych, czy raczej porannych. Bo jeżeli chodzi o czy, czas nagrywania, no to to za bardzo by nie wpływało. Jakbym na przykład publikował w godzinach porannych, no to ja po prostu bym sobie pewnie nagrywał odcinki tego samego dnia, tak jak dzisiaj, po prostu wieczorem je publikował. Jak mam wrzucić dnia następnego rano, mamy redstone, to jest dobra wiadomość. Dnia następnego rano, to wtedy muszę nagrać dzień wcześniej. No i w sumie dla mnie to jest czasem mniej komfortowe, ale też nie zawsze. Też nie zawsze. Jestem mega ciekaw, w jakich godzinach wolicie e, te odcinki. Kurczę, nie mogę tutaj żadnych diamentów dojrzeć. Może zacznę robić to metodą e, na boki rozkopując. No może się to powiedzie. Chociaż szczerze mówiąc parę razy testowałem i uważam, i zdania chyba nie zmienię, że na dłuższą metę e, wydajniejsze i lepsze dla nas jest kopanie po prostu tunelu przed siebie. Chociaż zawsze na live ludzie mówią, e, na boki, na boki, na boki, na boki, na boki, na boki. No jak kopię na boki też wcale za dużo tych diamentów nie odkrywam, a po prostu dużo mniejszą odległość pod tą ziemią przemierzę i mamy! <laughs> Bez kopania na boki. O kurde. Ups. Dobra, czy mogę to jakoś ładnie obejść? Chwila, moment. No kurde, ja bym tego nie obszedł. Czekajcie, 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 ciężko, ciężko na samej myszce, ale jakoś to obejdziemy. Dobra, tu by trzeba było to rozpierniczyć.
Co mi to da? Hmm, czekajcie, tutaj też są diamondy, tak. Czy to jest ósemka? Czy to jest ósemka, czy to nie jest ósemka? Chwila, moment, czekajcie, muszę to sobie w ten sposób tutaj e, to oddzielić. Muszę tu przyjść i tutaj stawiamy. Dobra. Chwila prawdy, bo aż się boję. Hmm, czwórka. Czwórka też jest niezła. Chyba że jeszcze tutaj gdzieś będzie coś. Piątka, dobra. Piątka bardzo niezły wynik. Będzie na mieczyk i będzie na kilof. Nie bawię się tutaj, moi drodzy, fortunki, wiecie? Naprawdę nie chce mi się. Uważam, że po prostu zdobycie jeszcze kilku sztuk diamentów mi wystarczy. Może do trzydziestu, bo ja bym dużo więcej czasu stracił teraz na ogarnięcie sobie fortunki, niż na rzeczywiste yy, stracenie czasu na zdobycie tej ilości dla mnie potrzebnej tych diamentów. Jak ja się dziwnie z tą ręką czuję. Jakbym, nie wiem, miał jakąś niepełnosprytną czy coś. No ale wiecie, chodzi o sam dowód, że nie używam klawiatury. To sobie tutaj postawię na popfiltrze, położę łapę i niech będzie. Nie jest ona używana. No zresztą widzicie po moim stylu gry, że no nie da się tak grać chyba na klawiaturze i myszce. Tylko i wyłącznie na myszce tak można. Proszę bardzo, jeszcze tutaj. Też uu, myślę, czy by czasem nie spróbować zdobyć netherite'u tutaj na naszym e, Challenge Crafcie. Hmm, pójść z netherite'owymi e, narzędziami na smoka. Nieźle, nieźle. Przypominam, że jeżeli chodzi o pomysły na sezon kolejny, e, to mam pomysł na przejście Minecrafta na Steam Controllerze, co będzie <laughs> dosyć ciekawe i trudne, ale może być fajne w oglądaniu, przynajmniej mam taką nadzieję, mam taką nadzieję. I też prosiłem was, kiedy ja w ogóle nagrywałem ostatni odcinek Challenge Craft? No, niedługo tydzień będzie, nie? Dosyć dawno. Prosiłem was o pisanie pomysłów na kolejne sezony i tak dalej. Ale szczerze mówiąc, nie żeby nic ciekawego się nie pojawiło, ale aktualnie nie pamiętam nic, żeby interesującego się pojawiło w komentarzach. Nie pamiętam, żebym coś mógł tak przytoczyć i zapowiedzieć na kolejny, nie wiem, trzeci sezon czy coś takiego. Więc jeżeli macie jakieś pomysły, piszcie je dalej. Ja będę zapisywał oczywiście i autora, i sam pomysł w moim takim notatniku, bo tam zbieram takie różne pomysły na filmy i tak dalej. Więc być może przyczynicie się do trzeciego sezonu, tego jak będzie on wyglądał i jak bardzo mi to utrudni granie w Minecrafta. <laughs> Dobrze, myślę, że powoli będziemy kończyć, bo bardzo mi zależało na zdobyciu dzisiaj diamentów. Jak widzicie, udało mi się znaleźć diamenty i nie kopię na boki, no bo nie ufam tej metodzie za bardzo. Mamy pierwsze pięć diamentów, yy, może ja jeszcze troszeczkę sobie później pokopię albo przed nagraniem następnego odcinka, no i będziemy mogli zająć się czymś już ciekawszym, na przykład pójściem do nowego Netheru. Myślę, że może być całkiem, całkiem. A gdyby tak jeszcze, kurczę, no dobra, to już byłoby szalone, ale gdyby spróbować pokonać smoka do piątego odcinka, to by się dało, to byłoby możliwe, tylko musiałbym sobie to ładnie, szybko wszystko rozpisać, ale to nie jest takie niemożliwe.
No, no, pomyślimy, pomyślimy. Tylko kolejny odcinek pewnie byłby jakiś czterdziestominutowy, więc jeżeli wam to jakoś, no nie wiem, przeszkadza czy coś, no to, to może nie będę próbował do piątego odcinka pokonać, albo szóstego. No jak najszybciej. Myślę, że jak najszybciej pokonać smoka to będzie całkiem spoko pomysł. Taki speedrun odcinkowy. Przypominam, że ja w ogóle czasem na moich live'ach robię takie od tak speedruny. Ostatnio próbowałem, ale mi nie pykło, za jakiś czas będę znowu próbował i co ciekawe, to są to dosyć oryginalne speedruny. Myślę, że jeszcze nikt czegoś takiego nie robił, bo są to speedruny z wyzwaniami. Eee, gdzie ostatnio próbowałem zdobyć, ee, pamiętam, trzydziesty, tfu, Enchanting, gdzie mogę sobie zakląć na trzydziesty level, Netherite, zdobyć elytrę i pokon-, pokonać smoka. Niestety tylko zdobyłem Netherite i w głupi sposób zginąłem, czy w głupi, mm, w głupi sposób, że grałem na snapshocie szesnaście A, teraz gram na dwadzieścia jeden A, na Challenge Crafcie i na kolejnych Hellcraft, tfu, Hellcraftach, yy, na kolejnych, yy, tych speedrunach będę też grał na najnowszym snapshocie, ponieważ tam jest błąd z piglinami, gdzie one w bastionach po prostu zapierniczają jak małe samochodziki. No dosłownie dostają speeda plus milion. No dobra, może nie dosłownie. Plus pół miliona. <laughs> I przez to niestety zginąłem. A już myślałem, że wszystko fajnie się potoczy, już miałem perełki zdobyte, jeszcze tylko musiałem zdobyć blazy i mogłem już powoli kończyć wyzwanie. No ale niestety stało się to, co się stało, no i nie udało się. Nie udało się, ale myślę, że kolejny speedrun, gdzie już mam cele ustalone i będą to cele związane z bossami, czyli chcę pokonać Withera, Smoka, Najazd, bo ja uważam najazd za bossa. No i jeszcze spróbujemy zabić chociaż jednego Elder Guardiana. I kiedy taki speedrun zrobimy? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, ale myślę, że jeszcze w maju uda nam się zrobić, bo dzisiaj, kiedy to mówię, no jest dwudziestego szóstego maja, czyli zostało nam pięć dni około, tak? pięć dni do końca maja. Czy podejmę się jeszcze w maju? No nie wiem, zobaczymy. O, w ogóle jest czternasta czternaście. czternasta czternaście, dwudziestego szóstego maja. Ktoś mnie kocha. <laughs> Mam nadzieję, że to moi widzowie. I się cieszą na kolejny odcinek z Challenge Crafta. Moi drodzy, dzięki wam wielkie za obecność, trzymajcie się i do usłyszenia, do zobaczenia już wkrótce. Cześć! U. I nie ma diamentów na koniec odcinka. Szkoda.